W poprzednim klipie umieściliśmy w obrazie punkty pomiaru świateł, cieni oraz półcieni. Pora zatem na wykonanie korekty z użyciem tychże punktów. Na czym będzie polegać owa korekta? Chodzi nam o to, żeby w każdym z trzech punktów pomiaru wprowadzić specyficzne wartości określające składowe koloru zaznaczonego danym punktem. I tak, jeżeli chodzi o tak zwane światła obrazu, które w naszym zdjęciu znajdują się w tym miejscu, jak wynika z panelu informacje, aktualna wartość składowych świateł to około dwieście trzydzieści. Ściśle rzecz biorąc dwieście dwadzieścia osiem dla czerwonej, dwieście dwadzieścia dziewięć dla zielonej oraz dwieście dwadzieścia dziewięć dla składowej niebieskiej. Liczby, które chcemy wprowadzić w tym punkcie, to dwieście czterdzieści na każdej ze składowych. Można by teraz zadać sobie pytanie, dlaczego nie dwieście pięćdziesiąt pięć, skoro naszym celem jest sprawić, aby w tym właśnie miejscu w obrazie pojawił się kolor czysto biały. Jak wiadomo z wcześniejszych naszych rozważań, maksymalne wartości dla składowych w systemie kolorów R G B to dwieście pięćdziesiąt pięć. Ustawienie takiej właśnie liczby na wszystkich trzech składowych daje nam kolor biały o najwyższej możliwej do uzyskania jasności, jaskrawości czy kontraście. Nie możemy właśnie takiego koloru ustawić w tym miejscu, ponieważ punkt, który oznaczyliśmy w obrazie jako punkt pomiaru świateł, nie jest absolutnie najjaśniejszym punktem tego zdjęcia, a przynajmniej nie powinien być. Wartości rzędu dwieście pięćdziesiąt pięć zostawiamy dla takich zjawisk w obrazie jak źródło światła bądź odbicie na powierzchni obiektów źródła światła. To są miejsca, w których będzie się pojawiać kolor o tej maksymalnej jasności rzędu dwustu pięćdziesięciu pięciu na każdej ze składowych. Ponieważ światła w obrazie to zaledwie jeden z najjaśniejszych punktów zdjęcia, wybieramy tam wartość niższą. Pytanie kolejne, dlaczego akurat dwieście czterdzieści? Podczas wykonywania korekty obrazu tą metodą chodzi nam nie tylko o to, żeby uzyskać najlepszy możliwy kontrast, jasność, przejrzystość obrazu oraz właściwie zbalansowane kolory w tych kluczowych obszarach. Chodzi nam również o to, żeby kontrast, który uzyskamy w tym obrazku, pozwolił nam na wydrukowanie tego zdjęcia z zachowaniem wszystkich tych jego walorów, które dostrzegamy na ekranie.
Jest rzeczą niezmiernie ważną, żeby pamiętać o tym, iż rozpiętość tonalna monitora oraz drukarki różnią się czasami w dość znacznym stopniu. Korekta jest tym etapem pracy nad obrazem, który pozwala nam dostosować rozpiętość tonalną obrazka do możliwości urządzenia drukującego. W związku z tym przyjmujemy uśrednione, podkreślam uśrednione założenie, że najjaśniejszy odcień, jaki jest w stanie wydrukować drukarka, to odcień, który można opisać wartościami składowymi R G B na poziomie dwustu czterdziestu. Każdy kolor jaśniejszy od tego, czyli na przykład kolor o wartościach dwieście czterdzieści jeden, dwieście czterdzieści pięć, dwieście pięćdziesiąt i tak dalej, pozostanie, zostanie odtworzony na papierze jako obszar niezadrukowany. A zatem to dwieście czterdzieści jest dla nas taką górną granicą zakresu tonalnego. Analogicznie dla punktu pomiaru cieni, który w naszym obrazku mamy w tym miejscu, będziemy ustawiać na składowych wartość dwadzieścia. Na chwilę obecną mamy tutaj liczby na poziomie trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, a zatem korekta tych wartości poprzez prawidłowe ustawienie punktu pomiaru cieni spowoduje, że w tym miejscu na obrazie pojawi się kolor nieco ciemniejszy niż widzimy w tym momencie. Kolor o wartościach dwadzieścia. Dlaczego akurat dwadzieścia? Dlatego, że chodzi nam tym razem o uzyskanie najciemniejszego możliwego do wydrukowania odcienia, ale w taki sposób, żeby to nie był kolor czarny. Wszelkie kolory, które ewentualnie w tym zdjęciu będą się pojawiać i będą posiadać wartości składowych na poziomie poniżej dwudziestu, zostaną przez urządzenie drukujące zinterpretowane jako całkowicie czarne, a te obszary na poziomie dwadzieścia lub więcej będą drukowane jako odcienie szarości, bardzo, bardzo ciemne, ale jednak odcienie, a nie kolor maksymalnie całkowicie czarny. A zatem tak czy owak, podczas ustawiania świateł i cieni w obrazie, podczas wykonywania korekty tej metodą, chodzi nam o uzyskanie w obrazie takiej rozpiętości tonalnej, która będzie możliwa do odwzorowania w procesie drukowania. A zatem ustawmy rzeczywiście te wartości w punkcie pomiaru numer jeden oraz w punkcie pomiaru numer dwa. Przypomnę raz jeszcze, w punkcie pomiaru numer jeden ustawiamy kolor o wartościach składowych dwieście czterdzieści na każdej ze składowych, W punkcie numer dwa kolor o wartościach dwadzieścia na każdej ze składowych. Przypomnijmy sobie jeszcze, dlaczego wszystkie trzy składowe muszą mieć dokładnie tę samą wartość. Chodzi o to, żeby uzyskać kolory neutralne. W systemie definiowania kolorów R G B y, mamy taką właściwość, że jeżeli każdą ze składowych ustawi się na identyczną wartość, to w efekcie uzyskujemy kolor neutralnie szary. Wyższe liczby dają nam szarość jaśniejszą, niższe liczby szarość ciemniejszą. Wykonując taką specyficzną operację na obrazie, uzyskujemy gwarancję, że w tym miejscu, gdzie jest ustanowiony punkt pomiaru numer jeden, uzyskamy kolor biały, czysto, czysto biały, czysty to znaczy pozbawiony domieszek innych składników barwnych. Z kolei w punkcie numer dwa uzyskamy kolor, który uznajemy za czarny, będzie to czerń czysta, czyli również pozbawiona wszelkich domieszek. Podsumowując, korekta ma na celu uzyskanie w zdjęciu odpowiedniego kontrastu, takiego, który będzie możliwy do odtworzenia na urządzeniu drukującym. Po drugim, w tych charakterystycznych dwóch punktach pomiaru, a zatem w punktach pomiaru świateł oraz cieni, chcemy uzyskać kolory neutralne. Neutralny biały, neutralny czarny. Przystępujemy zatem do wykonania korekty. Spójrzmy do panelu dopasowania. Tym razem nie będziemy korzystać z histogramu ani z używanych wcześniej znaczników. Skorzystamy z kroplomierzy, które znajdują się w lewej części tego panelu. Mamy trzy kroplomierze: czarny, szary oraz biały. Każdy z nich może być wykorzystany do wykonania korekty koloru. Czarny kroplomierz będzie przez nas używany do korygowania cieni w obrazie. Kroplomierz biały, ten dolny, będzie używany do korygowania świateł. Kroplomierza środkowego, szarego, będziemy używać zamiennie albo do korygowania półcieni, albo do korygowania koloru skóry, o czym będzie mowa w kolejnych klipach. Punkt pomiaru numer jeden w naszym obrazku to punkt pomiaru świateł. Do skorygowania świateł użyjemy dolnego białego kroplomierza. Zadanie polega na tym, żeby uaktywnić ten kroplomierz, następnie ustawić kursor dokładnie w tym miejscu, w którym na obrazie spoczywa punkt pomiaru świateł i jednym kliknięciem wprowadzić tutaj pożądaną wartość. Pytanie tylko, jaką wartość konkretnie ten kroplomierz do obrazka wprowadza. Jeżeli przycisk, ikonę tego kroplomierza klikniemy dwukrotnie, na ekranie pojawi się okno o nazwie Wybierz docelowy kolor podświetlenia.
Korzystając z pól tekstowych R, G oraz B, powinniśmy ustawić wartość tonalną, jaką chcemy nadać w rzeczonym już miejscu naszego obrazka. Jak widać, domyślne ustawienie to dwieście pięćdziesiąt pięć, czyli ten maksymalny, najjaśniejszy możliwy do uzyskania odcień. My chcemy dwieście czterdzieści, dlatego w każdej, w każdym z tych pól wpisujemy dokładnie taką wartość, a zatem R dwieście czterdzieści, G dwieście czterdzieści, B dwieście czterdzieści. Na podglądzie możemy zauważyć, że kolor zdefiniowany w ten sposób jest odrobinę, dosłownie odrobinę ciemniejszy od tej czystej bieli opisanej wartościami dwieście pięćdziesiąt pięć. To jest dokładnie to, o co nam chodzi. Nie chcemy w punkcie pomiaru świateł ustawiać koloru tej najjaśniejszej możliwej do uzyskania bieli. To ma być odrobinę, odrobinę ciemniejszy odcień. Tak czy inaczej on będzie przez nas odbierany jako biały, ale jednocześnie będzie możliwy do wydrukowania. Natomiast ta biel o wartościach dwieście pięćdziesiąt pięć może nam w druku sprawić kłopoty na zasadzie takiej, że będzie to potraktowane automatycznie przez urządzenie drukujące jako obszar, którego drukować nie należy. Jest on tak jasny, że należy w miejscu jego występowania pozostawić pustą białą przestrzeń, a nam chodzi o zadrukowanie minimalną ilością punktów rastra takiego obszaru. W porządku. Wprowadziliśmy docelowe wartości dla świateł dwieście czterdzieści na każdej ze składowych. Klikamy OK, ażeby zatwierdzić te wpisy. Program pyta nas, czy chcemy zapisać te wartości jako domyślne, ponieważ w większości przypadków nasza korekta będzie wyglądała w ten sposób, że wartości świateł będziemy ustawiać na dwieście czterdzieści na każdej ze składowych. Możemy spokojnie zarejestrować to ustawienie jako domyślne, zatem klikamy przycisk tak. Następnie naciskamy klawisz Caps Lock, jeżeli wcześniej był on wyłączany. Włączenie klawisza Caps Lock pozwoli nam uzyskać kursor precyzyjny. Teraz o wiele łatwiej będzie nam ustawić kursor dokładnie na pozycji, na której spoczywa punkt pomiaru numer jeden. Chodzi o uzyskanie takiego efektu, żeby obydwa te znaczki pokryły się. Gdy uzyskamy takie ustawienie, wykonujemy jedno kliknięcie. Jeżeli teraz spojrzymy do panelu informacje przy odczytach dla punktu numer jeden, to możemy się przekonać, że rzeczywiście teraz w tym punkcie znajdują się, znajduje się kolor o wartościach składowych dwieście czterdzieści, a wcześniej było to około dwieście trzydzieści, a zatem uzyskaliśmy dokładnie ten efekt, o, o jaki nam chodziło. Bardzo podobnie postępujemy przy korygowaniu cieni.
Tym razem użyjemy czarnego kroplomierza z panelu dopasowania i również sprawdzamy, jakie są bieżące ustawienia koloru, który ten kroplomierz nadaje w miejscu, w którym klikniemy. A zatem klikam dwukrotnie czarny kroplomierz i w takim samym jak wcześniej okienku wybierz docelowy kolor cienia tym razem. W polach R, G i B wpisujemy pożądane wartości. Umówiliśmy się wcześniej, że ma to być dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia. Dokładnie takie liczby wpisujemy we wszystkich trzech pozycjach. Zatwierdzamy nasz wybór i ponownie możemy potwierdzająco również odpowiedzieć na pytanie, czy te kolory mają być traktowane jako domyślne od tej pory. Na pewno warto to zrobić, żeby za każdym razem później nie konfigurować od nowa tych kroplomierzy. A zatem wybieram odpowiedź tak i podobnie jak wcześniej, tyle że tym razem robię to z punktem numer dwa. Ustawiam kursor dokładnie nad tym znacznikiem. W momencie, gdy obydwa te znaczniki się pokryją, klikam jeden raz w obrazie. W tym momencie już widać pewną zmianę w wyglądzie obrazka. Jeżeli sobie porównamy jego wygląd przed do wyglądu po, przed, po, możemy zauważyć wzrost kontrastu. Możemy również zauważyć pewne rzeczy, które, które ktoś mógłby uznać za negatywne. Jeżeli spojrzymy na, na te obszary, tu gdzie mamy roślinność taką umiejscowioną w bardzo głębokim cieniu, to daje się zauważyć, że wersja po korekcie jest w stosunku do wersji przed korektą pozbawiona pewnej ilości szczegółów. To jest rzecz, z którą trzeba żyć. Bardzo często wykonując korektę, żeby coś pozytywnego uzyskać, musimy dać za to coś w zamian. Rzadko będzie, rzadko będzie nam się zdarzać taka sytuacja, w której będziemy w stanie wykonać korektę bez ponoszenia żadnych kosztów dodatkowych. Często te obiekty, które chcemy w szczególny sposób podkreślić, uwypuklić poprzez nadanie im większego kontrastu, no, będzie to okupione pogorszeniem się wyglądu pozostałych elementów na zdjęciu. Akurat koszt, który ponosimy w tym obrazku, nie jest zbyt wysoki, ponieważ te drzewa tutaj po lewej stronie nie stanowią sedna tego, tego obrazka. Na pewno ten obrazek jest w ogóle postrzegany jako całość i zanim te drzewa przyciągną wzrok odbiorcy, to najpierw będzie on oglądał tę część środkową.
na której znajduje się ten nadmorski kurort. Także ewentualne drobne straty w, w poziomie szczegółów tych, tych najciemniejszych fragmentów zostaną wynagrodzone przez wzrost kontrastu w najważniejszych obszarach zdjęcia. I takie też założenie powinniśmy przyjmować zawsze podczas wykonywania korekty, że dążymy przede wszystkim do ulepszenia tego, co jest dla zdjęcia ważne. Natomiast koszty mogą ponosić obiekty, które są mniej istotne i, i na które odbiorca nie, nie patrzy jako na pierwsze, najważniejsze. To jest tak naprawdę część tego procesu korygowania obrazu, ponieważ ustawiliśmy prawidłowe wartości kolorów w dwóch punktach, w światłach oraz cieniach obrazu. Pozostała nam jeszcze korekta punktu numer trzy i tym zajmiemy się w następnym klipie.